Jesteśmy w Italii, więc obowiązkowo musimy spróbować wieczorem zrobić aperola, tym razem bez miarek, tak po włosku, na luzie. Ważne jest, żebyś zadbał o lód. Możesz go kupić w jakimś sklepiku. My wozimy ze sobą malutką, podręczną kostkarkę. Wsypujemy lód. To taka wersja na oko, bez dokładnego mierzenia. Nalewamy 2 części Aperola, 3 części Prosecco. No chyba że czujesz lepszego vibe'a, to troszeczkę więcej Prosecco. I jedną część wody. Oczywiście wody gazowanej. Jeden kawałek pomarańczy i gotowe. Kolor musi być intensywnie pomarańczowy, nie tak jak sok. Wtedy jest idealny. Prosecco otwarte i co teraz? Pół butelki? Załóż stoper, zostaw bąbelki na jutro. Stoper znajdziesz na barshop.pl. Całkiem miło tam nad jeziorem Como. Więc alla salute!